Tu ten samochód, proszę. To pana kolegi, tak? Tak, tak. Moje kolegi. Dobrze, tutaj są klucze. Szukam. Hmm, tutaj są, proszę. Dziękuję. Proszę. I wchodzę. No, cześć, to tam. Dobrze. Hej. Hej. I co tam? No dobrze u ciebie. No dobrze. No, co jeszcze powiesz? A co ja ci mogę powiedzieć? Ja tam nie wiem. A no i nie mogliśmy jeszcze tam pojechać, bo jestem ten dinozaur. Że co? Dinozaur? No dinozaur. No serio dinozaur. Tak, to prawda, jestem dinozaur. To zrobić wiecie serio? No tak. Ja stąd idę. Ale gdzie? No skoro jest dinozaur, to w domu jest dinozaur. To, to idę się schować. Okej. A ja bym pojechał do galerii. A ja nie. Ja też nie. To gdzie idziemy? Sam nie wiemy. Wsiądźmy chociaż do samochodu. Może widzimy, jak nic nie mamy do roboty. No dobra.